Zwykle nie robię o czymś takim materiałów, ale generalnie można powiedzieć, że sama Lwia Straż rozkręca się naprawdę dobrze. Po dość mieszanych ocenach, jeżeli chodzi o Króla Lwa Nowego, Lwia Straż wydaje się być o wiele lepszym wyborem do obejrzenia, pomimo tego, że nie jestem fanem tego serialu. Ale zróbmy małą analizę tego trailera. Zobaczmy tak. Wydaje mi się, że teraz akcja nowego sezonu, czyli sezonu trzeciego Lwiej Straży, będzie się rozgrywała kilka lat, albo raczej, nie wiem, rok albo 2 lata później po bitwie o Lwią Ziemię, w której oczywiście, zaspoileruję, Skaza zdradził hieny. Później się okazuje, że po porażce Skazy Kion został przeklęty blizną i trzeba będzie się udać do tak zwanego drzewa życia. Jest to potężne drzewo, które ma moc uzdrawiania. W tym wypadku Lwia Straż będzie musiała udać się w daleką podróż poza Lwią Ziemię albo nawet i poza sawannę. Jest dokładnie tak, jak powiedziała pani Marta Tarasiuk, którą serdecznie pozdrawiam. Uwielbiam twoje filmy o Lwiej Straży i o różnych innych kreskówkach. Po prostu cię kurwa tak lubię, że po prostu się nie da inaczej tego opisać, no. Ale wracając do rzeczy, wygląda na to, że klątwa blizny spowodowała również to, że Kion, używając głosu, staje się coraz bardziej zły. A biorąc pod uwagę teorię pani Marty, nie wiem, czy pani to będzie odpowiednie określenie, ale po prostu wedle teorii Marty, Kion ma być przeklęty przez skazę i dlatego też odejdzie z Lwiej Straży. Wygląda więc na to, że wszystkie poszlaki na to wskazują. Jestem po prostu ciekawy, czy według trailera oczywiście chyba dojdą do jakiegoś guru w tym drzewie życia, ale zapewne będzie coś nie tak. Kurde, powiem wam po prostu, że ja jestem naprawdę ciekawy, jak to się skończy. No bo jednak podczas czasu Simby nie widzimy Kiona, a tutaj zobaczymy w końcu, co tak naprawdę się z nim stanie i z całą Lwią Strażą, z całą tą ekipą. A, no i oczywiście musimy jeszcze sobie powiedzieć, że mamy nowego członka Lwiej Straży, tylko nie wiem, jak się nazywa ten fioletowy ptak. Możecie mi napisać w komentarzach, czy wiecie, czy nie, ale powiem wam tak. Po mieszanym Królu Lwie, nowym, w sensie remake'u, Lwia Straż wydaje mi się, że będzie naprawdę świetnym wyborem. No, to teraz czekamy, aż Rafiki nam kurwa zapowie, że jednak Kionowi się nie uda. Ale i tak cię lubię, ty małpiszonie jeden ty. Mam nadzieję, że wam się spodobało, a wy możecie napisać odnośnie teorii na temat sezonu trzeciego, bo ja już mogłem zakończyć na tym swoją analizę. Hieny oczywiście dostaną po dupie. Nie wiadomo też, jak się stanie z pozostałymi zwierzętami ze złej ziemi. Ale wszystko się okaże w nowym sezonie. Będę oczywiście obserwował i powiem wam na bieżąco, jak to w ogóle wygląda. A wy możecie napisać w komentarzach, co wy sądzicie o tym serialu. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Zostawcie łapeczkę oraz komentarzyk. No i przy okazji możecie zaznaczyć dzwonek. Za niedługo też opowiemy sobie o nowych kaczych opowieściach, bo była zapowiedź sezonu drugiego. Więc do zobaczenia.